Siemano wszystkim, z tej strony Elonek i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym filmie będziemy sobie nagrywać codzienny sklep. Przepraszam was, że przez kilka dni nie było filmików, ale wiecie, problemy techniczne i trochę brak czasu. Pamiętajcie o zostawieniu suba z dzwoneczkiem i łapki w górę i żeby wbić na dzisiejszy live i zwycięzcy odcinka napiszcie pod tym odcinkiem w komentarzu swoje niki w grze i wbicie na dzisiejszy live, to ja wam dam moderatora, tak jak obiecałem. Już więc przejdźmy do sklepu. Mamy dzisiaj koniczynkę, czyli wielki powrót. Jest fajna mega, chciałem ją mega kupić, ale jednak zobaczymy jeszcze. Kilof od niej. Mega drogi. Zobaczcie na cenę samą. Dalej mamy kilof od czerwonego kapturka. W ogóle żaden z zestawu czerwony kapturek mi się nie podoba. Może... Zobaczę w tej edycji. Może trochę w tej edycji, chociaż tak. Dalej mamy maniaczka. Skin z sezonu X, czyli 10. Powiem wam, że myślałem, że to na początku jest jakiś tryhardowy skin, ale teraz jakoś tak. No, taki średni skinek. Dalej mamy skina Zamaskowany Cień. On się pierwszy raz pojawił w sezonie 7 na święta. No, nawet spoczko. Dalej mamy Dynamo. Tryhardowy skinek, mega. Dalej mamy malowanie szczęściarz od Koniczynki. Ale ja chyba sobie go dzisiaj nie kupię i poczekam do jutra. Może jutro będą jakieś fajne dni, bo w ogóle jutro jest Dzień Świętego Patryka. Dalej mamy Kilof Super Lodu. Ma fajne dźwięki, fajną animację. Tutaj mamy taniec za 800. Taniec sam w sobie jest fajny, ale cena... Nie lubię emotek za 800. Emotka siadaj. Fajna. No, jak za 200 to fajny. Dalej mamy Piesła. Dowódczyni drużyny Koniczynek. Powiem wam, ja sobie kupiłem tego skina, na początku też nie byłem przekonany, ale powiem wam, że jak się nim gra, serio się czuję, jakby on był serio trochę tryhardowy. Fajny. Dalej mamy do niego plecaczek. Chciałem kupić, ale no, szkoda fałdolców. W szafce się znajdzie jakiś zielony pasujący. Dalej mamy trochę tryhardowego skina Szansę. Ale chyba moim zdaniem Koniczynka jest bardziej tryhardowa. Tutaj. Kilofoni moim zdaniem są w ogóle strasznie, jakoś mi nie podobają mi się po prostu. Dobra, także dzięki wam za odcinek. Pamiętajcie o zostawieniu suba z dzwoneczkiem i łapki w górę i żeby wbić na dzisiejszy live i zwycięzcy odcinków, żeby napisać swoje niki w komentarzach. Ja już będę się z wami żegnać. Do następnego odcinka. Cześć, cześć!